Trafiły do nas już obydwie konsole nowej generacji od Microsoftu, czyli Xbox Series S i Series X. Mam nadzieję, że te nazwy nie będą nam się zbyt często mylić. Zaczynamy od rozpakowywania Series X, który, przyznamy szczerze, jest, jakkolwiek głupio to może zabrzmieć, tak całkiem ekskluzywnie zapakowany, więc za, za pudełeczko możemy przyznać punkty Microsoftowi, jeżeli chodzi o tę droższą, mocniejszą wersję konsoli właśnie. No ale też e, tradycyjnie nie może się pudełko obyć bez kontrolera. Kontroler jest troszkę inny, trochę odmieniony, ale o tym parę słów za moment, bo pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, jakie zmiany w tym kontrolerze zaszły. To oczywiście jest kontroler nadal zasilany bateriami, więc w tym nic się nie zmieniło. A i niektórych pewnie zainteresuje fakt, że dołączany do zestawu jest kabel H D M I dwa kropka jeden, więc wsparcie dla stu dwudziestu klatek na sekundę, stu dwudziestu herców. Jeżeli macie takie telewizory oczywiście, no to nie musicie dokupować, dokupywać osobnego kabla H D M I specjalnie przeznaczonego właśnie do wspierania stu dwudziestu herców i wszystkich tych innych nowoczesnych bajerów. Sama konsola zapakowana też w no, porządny, powiedzmy, materiał czarnego koloru. Sama konsola też, no widzieliście już ją nieraz, czarna, smukła, całkiem ładna, bryłowata. I to na górze, co widać, takie zielone, niektórzy czasem pytają, czy to są światełka. Nie, to nie są światełka, jest po prostu, są po prostu takie zielone elementy tam w obudowie, ale to nie jest nic podświetlanego, tylko czasem może wyglądać, jakby się świeciło i w sumie to jest całkiem ciekawy efekt. Sama konsola prezentuje się naprawdę nieźle, w sensie to są dwie różne, jakby dwie firmy, dwaj konkurenci mają zupełnie inne podejście do, do tego, jak konsole wyglądają, ale Xbox Series S, X, przepraszam, w tym wypadku trochę bardziej jakby wtapia się w tło, trzeba przyznać, jeżeli chodzi o wystrój naszego salonu. Kontroler, tak jak już zacząłem wcześniej, jest nieco odmieniony. Najważniejsza nowość to zupełnie inny D-pad, krzyżak, niż na normalnym, zwykłym, poprzednim kontrolerze do Xboxa One. I muszę przyznać, że no chętnie, chętnie potestuję ten krzyżak w bijatykach, jak on się sprawdza, bo trochę nie mam do niego zaufania. Bardzo fajne jest też, że wprowadzono taki chropowaty jakby materiał z tyłu obudowy i na triggerach trochę wygodniej to leży w dłoni teraz i no pewniej trochę się trzyma ten kontroler niż starą wersję. No i oczywiście mamy też przycisk Share do szerowania screenów, filmików i tak dalej, i tak dalej. Teraz jeszcze spojrzenie na drugą konsolę, bo Microsoft przecież proponuje nam dwie konsole next-genowe, Xbox Series S. Już zauważycie na pewno, że pudełko jest o wiele mniejsze i kontroler oczywiście też jest dołączony do zestawu, jest to ten sam kontroler, tylko w tym przypadku w każdym zestawie jest biała konsola i biały kontroler do niej. Biały to może nie jest najlepszy kolor dla kontroler, kontrolerów ze względu na zabrudzenia ewentualne powstające, ale Kwestia gustu oczywiście, wygląda na pewno ładnie, kiedy jest czyściutki. I standardowy zestaw, kable i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, czego możemy się spodziewać w konsolach. Na pewno samo, samo pudło Series S, obudowa, no, robi wrażenie pod tym względem, że jest naprawdę malutka. W sensie wiemy, że widzieliśmy już te materiały od Microsoftu i od różnych zagranicznych serwisów nie jeden raz, przecież sami o tym pisaliśmy też nie jeden raz, ale kiedy jakby sami weźmiemy do ręki tę konsolę i wyjmujemy ją z pudełka, no to naprawdę y, robi wręcz wrażenie przenośnej konsoli, którą możemy sobie zapakować do plecaka tak naprawdę i zabrać gdzieś ze sobą na jakiś krótki urlop czy coś takiego, bo naprawdę no, jest też, nie jest też ciężka. W przeciwieństwie do Series X, który już sprawia wrażenie, no, ma gabaryty takie pecetowe typowo, jest też ciężka, więc Series S naprawdę lekka jak piórko w porównaniu. I prezentuje się całkiem, całkiem też ładnie. No jest, jest to taka prosta bryła, ale efektowna i dajcie znać na pewno, która konsola bardziej wam się podoba, jeżeli chodzi o estetykę. A ja teraz tylko zaznaczę, że oczywiście możecie się u nas spodziewać testów tych konsol i tekstów bardziej obszernych. Ten materiał to jest tylko taki, powiedzmy, unboxing, coś w tym stylu i krótkie pierwsze spojrzenie, bo dopiero te konsole do nas dotarły, więc to jest taki wstęp, przedsmak do tego, co przygotujemy, jeżeli chodzi o materiały związane z tymi dwiema konsolami. Tutaj macie jeszcze zestawienie dwóch obok siebie, no i ewidentnie widać smuklejszą S-kę, no i wersję X, która ma większe gabaryty, ale to by było na tyle na ten moment. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.